Dzień dobry, z tej strony KKXN i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie reakcję kwasu octowego z tlenkiem miedzi 2 i w wyniku czego nasz czarny nawet, w tym przypadku taki czarny tlenek miedzi 2 powinien zmienić kolor naszego roztworu na taki niebieski. Dodajemy do zlewki z kwasem octowym ilość niewielką tlenku miedzi. Tak tyle powinno na razie starczyć. Zakręcamy to z tlenkiem miedzi. Bierzemy naszą probówkę do gry, nasz palnik gazowy. Możecie mi wierzyć lub nie, ale to naprawdę zmieniło barwę na taką bardziej niebieskawą. Nawet chyba widać w tym... O, teraz powinno być bardzo dobrze widać. No i już następnego dnia widać, że bardzo ładnie wszystko tutaj przereagowało. Taki niebieściutki kolor się zrobił. O, tak pokażę. Taki morski wręcz. No, także mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.